Dzień dobry kochani. Niedawno pokazywałam Wam, jak wykonać taki kwadracik ze słonecznikiem, a dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić mniejszy troszkę kwadrat z takim kwiatuszkiem. Ogólnie przepięknie razem się komponują te dwa kwadraty. I tak, co potrzebujemy, aby nasz kwadracik wykonać? No standardowo włóczkę i ja używam czterech kolorów włóczki, bo tutaj zrobiłam dwukolorowy ten kwadrat, no i już nie robi takiego wrażenia jak te wielokolorowe. I ja pracuję standardowo na włóczce YarnArt Jeans, ale wzór macie na tyle fajny, że można go robić z jakiegokolwiek materiału chcecie. I tak, mamy cztery kolorki włóczki, do tego szydełko 2,5 mm, ale śmiało można robić szydełkiem i 3 mm. Wyjdzie ten kwadracik troszkę większy. Do tego standardowo potrzebujemy nożyczki oraz igłę, żeby pochować zbędne niteczki. I to jest wszystko, co jest nam potrzebne. Zanim zaczniemy standardowo, zachęcam do łapki w górę, do subskrypcji, do dzwoneczka. A jak macie ochotę wesprzeć mój kanał, to w opisie jest link do Buy Coffee. Tam można postawić mi wirtualną kawkę i to jest taka forma wsparcia mojego kanału. Ja za wszystkie, kochani, kawki serdecznie Wam dziękuję. Dobra, wiemy co i czym robimy, także zaczynamy. Bierzemy kolorek na środek naszego kwadratu, robimy magiczne kółeczko i tutaj odeślę Was do tego filmu, jeżeli jeszcze kółeczka nie potraficie wykonać. I tak, mamy nasze magiczne kółko. Teraz robimy 3 oczka łańcuszka i to jest nasz pierwszy słupek, taka imitacja, plus jedno oczko dodatkowo. Teraz robimy słupek na naszym kółku i oczko łańcuszka. Słupek i oczko łańcuszka. Słupek, oczko łańcuszka, kolejny słupek, oczko, słupek, oczko. Mamy już 1, 2, 3, 4, 5, 6 słupków, łącznie z tą imitacją. Siódmy słupek, oczko łańcuszka i ósmy słupek. Zaciskamy sobie nasze magiczne kółko Robimy jeszcze jedno oczko łańcuszka i wbijamy się w trzecie oczko tego pierwszego słupka z oczek łańcuszka. Tu się wbijamy i robimy oczko ścisłe. Ucinamy sobie tą niteczkę, wyciągamy ją, potem ją sobie schowamy w trakcie robótki przy następnym okrążeniu. A tak prezentuje się pierwsze okrążenie. Mamy w sumie 8 słupków i każdy słupek jeden od drugiego jest rozdzielony oczkiem łańcuszka. Bierzemy sobie teraz drugi kolorek, ten na płatki. Składamy o w ten sposób włóczkę. Tu nam wychodzi taka prowizoryczna pętelka. I teraz wkładamy szydełko pod oczko łańcuszka i tą pętelkę troszkę przeciągamy. Następnie właśnie przez tą pętlę tu na szydełku przeciągamy obie te niteczki do momentu, aż nam krótsza nitka wyjdzie. Później sobie tutaj zaciągamy, rozplątowujemy się i zaciągamy, zaciskamy tą pętelkę. Teraz tylko układamy sobie tą krótką nitkę między pętelkę a tą długą nitkę i robimy 3 oczka łańcuszka i to będzie nasz pierwszy słupek. I teraz na tym samym oczku, tu gdzie zaczynaliśmy, robimy jeszcze 4 słupki łączone górą. Czyli robimy narzut, wkładamy szydełko pod oczko i tutaj patrzcie, ja układam sobie tą nitkę wzdłuż pracy, tą tak, żeby ją sobie wrobić i później nie będę musiała jej wszywać. I tak mamy narzut, wkładamy szydełko pod oczko, przeciągamy włóczkę. Teraz przeciągamy włóczkę przez dwie pętelki i dwie pętelki zostawiamy na szydełku. Znowu robimy narzut, wkładamy szydełko pod oczko, przeciągamy włóczkę przez dwie pętelki i trzy pętelki zostawiamy na szydełku. Znowu narzut pod oczko, przeciągamy włóczkę przez dwie pętelki, cztery pętelki mamy na szydełku i raz jeszcze narzut pod oczko, przeciągamy przez dwie pętelki i mamy 5 pętelek na szydełku i przez wszystkie 5 pętelek przeciągamy włóczkę. Teraz 3 oczka łańcuszka I przechodzimy do kolejnego tutaj oczka z poprzedniego okrążenia. Tą niteczkę sobie jeszcze dalej układam wzdłuż pracy i na tym oczku tutaj robimy 5 słupków podwójnie nawiniętych, czyli narzut wkładamy pod oczko, przeciągamy teraz przez dwie pętelki, narzut pod oczko, przeciągamy przez dwie pętelki, narzut pod oczko, przeciągamy przez dwie pętelki. Mamy już 3 tutaj, można powiedzieć, takie zaczęte słupki. Narzut pod oczko, przeciągamy przez dwie pętelki i raz jeszcze narzut pod oczko, przeciągamy i przez dwie pętelki. I mamy w sumie 6 pętelek na szydełku i przez wszystkie 6 przeciągamy włóczkę. 3 oczka łańcuszka. Dalej sobie układam nitkę wzdłuż pracy. Tutaj mi się napatoczyła przy okazji końcówka poprzedniego koloru i to również sobie będę tutaj chować. A więc na kolejnym oczku również robimy 5 słupków łączonych górą. 1, 2, 3, 4 i 5. 3 oczka łańcuszka. Tu już myślę dość schowane te nitki są. I teraz na każdym oczku łańcuszka robimy taką grupę 5 słupków łączonych górą, a po każdej grupie robimy 3 oczka łańcuszka. Ja to teraz szybciutko zrobię. Wy również proszę to zróbcie. Nie będę tu robiła żadnych teraz cięć, tylko dojadę do końca okrążenia. Mamy już 6 grupek.
I ostatnia grupka. Na koniec 3 oczka łańcuszka. I teraz przebijamy się przez wszystkie tutaj pętelki tej pierwszej grupie słupków i przeciągamy przez tą niteczkę i przez pętelkę na szydełku przeciągamy ją również. Teraz możemy sobie zrobić oczko łańcuszka dla zabezpieczenia. Następnie ucinamy tą niteczkę i ją wyciągamy, a te schowane nitki ja już sobie w tym momencie utnę, żeby mi się nie plątały. Później od magicznego kółeczka niteczkę sobie przyjemy. I tak się prezentuje drugie okrążenie. Teraz bierzemy kolor zielony i zabieramy się za okrążenie trzecie. Zaczniemy sobie pracę tak jak tutaj mieliśmy zakończenie okrążenia, to zaczniemy pracę na łańcuszku po lewej stronie od zakończonego okrążenia. Więc tak, znowu sobie składamy tak włóczkę i tutaj ją przeciągamy pod tym łańcuszkiem. I tak, tą nitkę z zakończenia układam wzdłuż pracy. A tutaj przez pętelkę, oj, przez pętelkę przeciągam obie nitki do momentu, aż mi krótsza wyjdzie. Układam ją sobie, tą krótką nitkę, między pętelkę a tą dłuższą nitkę i mogę zacząć okrążenie. 3 oczka łańcuszka to jest pierwszy słupek. Następnie na tym łańcuszku robimy jeszcze dwa słupki, dwa oczka łańcuszka i 3 słupki. Raz, dwa i 3. Teraz dwa oczka łańcuszka. Omijamy sobie kolejny łańcuszek i przechodzimy do następnego. Na nim robimy 3 słupki, dwa oczka łańcuszka i 3 słupki.
Dwa oczka łańcuszka. Pomijamy sobie kolejny łańcuszek. Przechodzimy do następnego tutaj i tu robimy również 3 słupki, dwa oczka i 3 słupki. Dwa oczka łańcuszka. Znowu omijamy sobie łańcuszek, przechodzimy do kolejnego i na nim robimy 3 słupki, dwa oczka i 3 słupki. Dwa oczka łańcuszka. I przechodzimy teraz do tego pierwszego słupka z oczek łańcuszka i w górne oczko się wbijamy i robimy oczko ścisłe i oczko łańcuszka dodatkowo, czyli to jest w sumie oczko ścisłe zamykające. Ucinamy nitkę, wyciągamy ją. Tutaj mamy wrobione nitki, więc je sobie możemy uciąć. I tak się prezentuje kolejne okrążenie. Przejdziemy od razu do następnego. Bierzemy następny kolorek. I tak, zaczynamy. Jak mamy tutaj prawy róg i 3 słupki, to wbijamy się pomiędzy te słupki, tutaj, tutaj i przeciągamy w tym miejscu włóczkę. Tak samo sobie dołączamy kolorek. I tak, 3 oczka łańcuszka jako pierwszy słupek. Następnie przechodzimy pomiędzy kolejne słupki, czyli tutaj, i robimy w tym miejscu słupek. I teraz nie będziemy robić nic na łańcuszku tym zielonym, tylko na tym z koloru kwiatka, jeszcze z poprzedniego okrążenia. Więc tu sobie tak składamy W ten sposób włóczkę i pracujemy na tym łańcuszku. I na nim zrobimy 3 słupki podwójnie nawinięte. Czyli 2 razy robimy narzut. Teraz wbijamy szydełko pod ten łańcuszek, przeciągamy włóczkę przez dwie pętelki, przez dwie pętelki i przez dwie pętelki. 2 razy narzut, znowu pod łańcuszek, przeciągamy niteczkę przez dwie pętelki, przez dwie pętelki i przez dwie pętelki. I raz jeszcze 2 razy narzut pod łańcuszek, przeciągamy włóczkę przez dwie pętelki, przez dwie pętelki i przez dwie pętelki. Znowu wracamy do koloru zielonego i tutaj między słupkami robimy słupek. I znowu między słupkami słupek. I przechodzimy do rogu naszego kwadratu i na nim zrobimy 2 słupki, 2 oczka i 2 słupki. Tutaj na łańcuszku. I znowu słupek pomiędzy słupkami, kolejny słupek pomiędzy słupkami i znowu przechodzimy do łańcuszka z koloru kwiatka. Tu sobie składamy włóczkę i robimy na tym łańcuszku 3 słupki podwójnie nawinięte. Raz, dwa i trzy. I znowu wracamy do zielonego koloru i pomiędzy słupkami robimy słupek, pomiędzy słupkami słupek, na rogu, na łańcuszku 2 słupki, 2 oczka i 2 słupki, pomiędzy słupkami słupek, pomiędzy słupkami słupek i znowu na łańcuszku z kolorku kwiatka robimy 3 słupki podwójnie nawinięte. 1, 2 i 3.
I znowu pomiędzy słupkami słupek, pomiędzy słupkami słupek, na łańcuszku dwa słupki, dwa oczka i dwa słupki. Pomiędzy słupkami słupek, pomiędzy słupkami słupek i znowu na łańcuszku z poprzedniego kolorku robimy, znaczy z kolorku kwiatka, no robimy trzy słupki podwójnie nawinięte, 2, 3, między słupkami słupek, między słupkami słupek i na koniec na rogu, na łańcuszku robimy dwa słupki, dwa oczka i dwa słupki. Teraz wbijamy się w pierwszy słupek z oczek łańcuszka i w górnym oczku robimy oczko ścisłe. I tak się prezentuje przedostatnie, kochani, okrążenie. Ostatnie okrążenie jest bardzo proste. Zaczynamy je od trzech oczek łańcuszka. To jest nasz pierwszy słupek. I teraz nad każdym słupkiem robimy słupek. Na łańcuszku, czyli na rogu, robimy dwa słupki, dwa oczka i dwa słupki. Nad każdym słupkiem słupek.
Na łańcuszku dwa słupki, dwa oczka i dwa słupki tutaj na rogu. Nad każdym słupkiem słupek. Na rogu, na łańcuszku dwa słupki, dwa oczka i dwa słupki. Nad każdym słupkiem słupek. Już prawie kończymy ten nasz kwadracik. Zajęło nam to około pół godzinki. Ja też robię dość szybkim tempem. I tak, mamy ostatni wolny łańcuszek. Na nim robimy dwa słupki, dwa oczka i dwa słupki. I zostały mi tutaj dwa ostatnie wolne słupki. I tutaj też nad każdym słupkiem robię słupek. Teraz tylko wbijamy się w górne oczko tego pierwszego słupka z oczek łańcuszka i w nim robimy oczko ścisłe. Ucinam sobie włóczkę. I teraz, kochani, to co udało nam się pochować, powrabiać, to możemy sobie śmiało obciąć.
A niteczki, które nam tutaj zostały, musimy powszywać. Próbuję znaleźć igłę, ale widzę, że z tą igłą będę mieć... O, jest, znalazłam jakąś. I tak, wszywamy sobie kolor w kolor. Staramy się nie mieszać tych nitek, żeby kolorki nam tutaj się nie właśnie mieszały. Ja sobie tak po prostu wszywam najpierw w słupek i później przechodzę troszeczkę dalej. Tak. A niteczkę od magicznego kółeczka przeszywam jeszcze przez, myślę, dwa słupki. Coś około. A następnie również ją ucinam. Możemy sobie rozprostować ten kwadracik, a jeżeli będziemy robić z nich większą całość, to przy zszywaniu te kwadraty same wyrównają swoje boki i będą rzeczywiście kwadratami. Na dzisiaj to, kochani, tyle. Mam nadzieję, że ten tutorial Wam się podobał. Jeżeli tak było, będzie mi miło, jak zostawicie łapkę w górę pod tym filmem. Ja Wam za dzisiaj serdecznie dziękuję. Trzymajcie się cieplutko. Wszystkiego dobrego i powodzenia.